Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zgodnie z załącznikiem numer dwa do uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Myszkowa. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
No dokładnie.
Rada Miasta uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się tryb udzielania i rozliczania dotacji przekazywanych z budżetu gminy Myszków dla prowadzących na terenie gminy niepublicznych przedszkoli, a także tryb i zakres kontroli prawidłowości ich wykorzystania. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Niepublicznym przedszkolom przysługuje dotacja na każdego ucznia w wysokości nie niższej niż siedemdziesiąt pięć procent ustalonych w budżecie wydatków bieżących ponoszonych w przedszkolach publicznych prowadzonych przez gminę Myszków w przeliczeniu na jednego ucznia, z tym, że na ucznia niepełnosprawnego w wysokości nie niższej niż kwota przewidziana na niepełnosprawnego ucznia przedszkola i oddziału przedszkolnego w części oświatowej subwencji ogólnej otrzymywanej przez gminę Myszków. Punkt drugi. Za wydatki bieżące określone w ustępie pierwszym należy rozumieć wydatki bieżące ponoszone przez przedszkola publiczne gminy Myszków bez nakładów inwestycyjnych. Paragraf trzeci. Dotacji udziela się na wniosek osoby prowadzącej niepubliczne przedszkole na okres jednego roku budżetowego. Punkt drugi. Wniosek o udzielenie dotacji składa się do burmistrza miasta Myszkowa nie później niż do dnia trzydziestego września poprzedzającego rok udzielania dotacji, który powinien zawierać: pierwszy. Nazwę i adres organu prowadzącego. Drugi. Nazwę i adres przedszkola. Trzecie. Status prawny. Czwarte. N I P REGON. Piąte. Numery i datę zaświadczenia o wpisie do ewidencji szkół i placówek niepublicznych. Punkt szósty. Planowaną liczbę uczniów dzieci w roku, którego dotyczy wniosek o dotację, w tym planowaną liczbę uczniów niepełnosprawnych z uwzględnieniem rodzajów niepełnosprawności stwierdzonych orzeczeniem publicznej poradni psychologiczno-pedagogicznej. Punkt siódmy. Nazwę banku i numer rachunku bankowego. Trzeci. Punkt. Wzór wniosku stanowi załącznik numer jeden do uchwały. Paragraf czwarty. Do piątego dnia każdego miesiąca osoba prowadząca przedszkole niepubliczne przekazuje burmistrzowi miasta Myszkowa informację o planowanej, nie większej niż podana we wniosku o przyznanie dotacji, liczbie dzieci uczęszczających do przedszkola. Zakres danych, które powinny być zawarte we wniosku, określa załącznik numer dwa do uchwały. Punkt drugi. Dotacja będzie przekazywana w dwunastu częściach. Przekazanie części dotacji przypadającej na dany miesiąc następuje nie później niż do dnia dwudziestego piątego danego miesiąca Po złożeniu w Urzędzie Miasta informacji o faktycznej liczbie uczniów oraz o zachowaniu terminu, o którym mowa w ustępie pierwszym. Punkt trzeci. Dotacja przekazywana jest na rachunek bankowy przedszkola wskazany we wniosku o udzielenie dotacji. Punkt czwarty. Ewentualne nadpłaty bądź niedopłaty wykazane w rozliczeniu miesięcznym będą korygowane przy przekazaniu kolejnej raty dotacji. Punkt piąty. Wstrzymywanie wypłaty dotacji na dany miesiąc może nastąpić w przypadku niezłożenia wniosku, o którym mowa w ustępie pierwszym lub uzyskaniu informacji o ustaleniu prawa do dotacji. Złożenie zaległego wniosku jest podstawą do przekazania niewypłaconej raty dotacji. Paragraf piąty. Punkt pierwszy. Utrata prawa do dotacji następuje w przypadku jeden. Zaprzestania prowadzenia działalności przez przedszkole. Drugie. Wykreślenia przedszkola z ewidencji z przyczyn określonej w artykule osiemdziesiątym trzecim ustawy o systemie oświaty. Paragraf szósty. Punkt pierwszy. Osoba prowadząca przedszkole niepubliczne sporządza roczne rozliczenie przekazanej dotacji według wzoru stanowiącego załącznik numer trzy do uchwały. Drugie. Sporządzenie roczne rozliczenia dotacji, o którym mowa w ustępie pierwszym, podlega przekazaniu do Urzędu Miasta w terminie do dnia dwudziestego stycznia następnego roku. Punkt trzeci. Rozliczania dotacji osoba prowadząca niepubliczne przedszkole dokonuje na podstawie faktycznej liczby uczniów uczęszczających do przedszkola. Liczba ta nie może przekraczać planowanej liczby uczniów podanej we wniosku o przyznanie dotacji. Punkt czwarty. W ramach rozliczenia, o którym mowa w ustępie pierwszym, w terminie do dnia trzydziestego pierwszego marca dotowanemu przekazuje się wyrównanie dotacji należnej <clears throat> za rok poprzedni w przypadku przekazania zaliczkowo dotacji niższej niż należna za dany rok. Paragraf siódmy. Punkt pierwszy. Faktyczną liczbę dzieci w przedszkolu ustala się na podstawie ewidencji dzieci, uwzględniając następujące zasady. Pierwszy. Faktyczną liczbę dzieci w danym miesiącu osoba prowadząca przedszkole ustala jako średnią liczbę dzieci uczęszczających do przedszkola w tym miesiącu. Ustalając średnią liczbę dzieci z danego miesiąca, sumuje się dzienne stany dzieci i dzieli się przez liczbę dni roboczych w danym miesiącu. Punkt drugi. W okresie od dnia zakończenia zajęć dydaktyczno-wychowawczych w danym roku szkolnym do dnia rozpoczęcia kolejnego roku szkolnego przyjmuje się średnią liczbę uczniów obliczoną z okresu od pierwszego stycznia do czerwca. Paragraf ósmy. Dotacje wykorzystane niezgodnie z przeznaczeniem, pobrane w nadmiernej wysokości lub nienależnie podlegają zwrotowi wraz z odsetkami liczonymi jak od zaległości podatkowych. Odsetki nalicza się od dnia pierwszy przekazania z budżetu miasta dotacji wykorzystanych niezgodnie z przeznaczeniem, drugie stwierdzenia nieprawidłowości naliczania lub nienależnego pobrania dotacji. Paragraf dziewiąty.
Nie rzadziej niż jeden raz w roku kalendarzowym osoba upoważniona przez burmistrza miasta Myszkowa przeprowadzi kontrolę niepublicznego przedszkola w zakresie ustawowego obowiązku przeznaczania dotacji z budżetu miasta wyłącznie na pokrycie bieżących wydatków przedszkola niepublicznego. Drugie. Z kontroli przeprowadzonej w, w zakresie, o jakim wyżej mowa, osoba kontrolująca sporządza protokół według wzoru stanowiącego załącznik numer cztery do niniejszej uchwały, którego jeden egzemplarz otrzymuje osoba prowadząca niepubliczne przedszkole. Trzecie. Burmistrz miasta Myszkowa o terminie planowanej kontroli zawiadamia osobę prowadzącą przedszkole z siedmiodniowym wyprzedzeniem. Paragraf dziesiąty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Myszkowa. Paragraf jedenasty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Paragraf dwunasty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Zapytać, no nie ma sensu całości czytać, prawda? Wobec tego, co Państwo uważają? Aha. Dobrze, wszystko, bo to jest strasznie długi, wiele tych załączników, więc tutaj tak. Yy, może tak, para, ustalenie ogólne planu. Paragraf pierwszy. Plan zgodnie z uchwałą numer szesnaście łamane przez sto trzydzieści sześć łamane przez zero osiem Rady Miasta w Myszkowie z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące ósmego roku obejmuje obszar o powierzchni około dwieście czterdzieści cztery hektarów położony w obrębie dzielnicy Mijaczów, Pustkowie Mijaczowskie, w rejonie ulic Alei Wolności, Krasickiego, Wyzwolenia Strugi, Pułaskiego, Szpitalnej. I teraz załącznik numer trzy. I teraz załącznik rozstrzygnięcie Rady Miasta o sposobie rozpatrzenia nieuwzględnionych uwag do projektu planu. Rada Miasta w Myszkowie rozstrzyga o sposobie rozpatrzenia nieuwzględnionych przez burmistrza miasta uwag do projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Myszkowa, obejmującego obszar o powierzchni około dwieście czterdzieści cztery hektarów, położony w obrębie dzielnicy Mijaczów, Pustkowie Mijaczowskie, w rejonie ulic Aleja Wolności, Krasickiego, Wyzwolenia Strugi, Pułaskiego, Szpitalnej, wniesionych do Do wyłożonego do publicznego wglądu projektu wyżej wymienionego planu w terminach. Pierwsze wyłożenie do dwudziestego pierwszego listopada, od dwudziestego pierwszego listopada do dziewiętnastego grudnia dwa tysiące ósmego roku. Drugie wyłożenie od siedemnastego czerwca do siedemnastego lipca dwa tysiące dziewiątego roku. Trzecie wyłożenie od szesnastego października do szesnastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku w sposób określony w paragrafie pierwszym. Paragraf pierwszy. W odniesieniu do uwag wniesionych do projektu planu postanawia: pierwsze. Nie uwzględnić uwag Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej wniesionych w wyniku pierwszego wyłożenia.